Hello. E, witam Was serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było. Um, w tej formie transmisji. Oj, co tu mi się za filtr włączył, śmieszne. Witam Was serdecznie z przestrzeni lasu. <laughs> Hello, hello, witajcie. Dawno mnie tu nie było w tej formie, w formie live'a. E, częściej się pokazywałam, pojawiałam, <laughs> hej, hej, e, w tej przestrzeni ostatnio w formie pisanej. E, co nie znaczy, że dużo nie gadałam, <laughs> bo bardzo dużo gadałam, ale w przestrzeni projektu, który prowadziłam przez minione pół roku, czyli w Artystce Serca, również na warsztatach stacjonarnych i na sesjach indywidualnych, które cały czas prowadzę. Hej, cześć Laura! <laughs> Ale jakoś tak poczułam, słuchajcie, że chciałabym też tutaj przyjść, e, też tutaj do Was <laughs> bezpośrednio e, i odezwać się. Co słychać w przestrzeni coachingu serca, e, co u mnie, jakie plany i też troszeczkę takiej rozkminki wrzucić e, na temat e, kreacji i pewnych lęków, które się z tą kreacją wiążą. Tutaj jest bardzo ładnie, może zobaczycie jak jesiennie, magicznie. Tutaj akurat drzewa igla-, iglaste, ale tutaj trochę liściorów, e, stawek, także z fajnego miejsca się do Was e, odzywam, tak by the way. E, Okej, <laughs> więc zacznę od tego, że jestem w takim teraz momencie, e, jeżeli chodzi o moją kreację, który cyklicznie powraca. E, to jest totalnie naturalny moment, kiedy my coś tworzymy, jesteśmy w jakiejś formie kreatorkami, artystkami, jak ja to lubię mówić, artystkami serca albo kreatorkami serca. I obojętnie, czy nasza kreacja dotyczy pisania, nauczania, edukowania, czy nasza kreacja dotyczy porywów artystycznych, rękodzielnictwa, prowadzenia jakiegoś pasji biznesu, tak naprawdę obojętnie jaka by to nie była forma kreacji, to kiedy my tworzymy <laughs> coś z serducha, dajemy tam siebie, tak? Dajemy tam, to nie jest tylko nasza praca, tylko to jest też nasze, nasze serce właśnie, nasze emocje. Um, bardzo dużo inwestujemy w to siebie, swojej energii e, i tworzymy coś, i dajemy coś światu. I coś um, może ujrzeć światło dzienne, jakiś projekt.
To kiedy ta dana aktywność, czy nie wiem, rzeźbiarz ukończył swoją, e, swoją rzeźbę, tak na przykład, albo e, malarz dokończył swoje dzieło, e, albo ktoś, kto tak jak ja prowadzi programy online, e, webinary, warsztaty, cześć Weronika, <laughs> e, ukończył jakiś swój projekt, czyli tak jak to u mnie teraz e, ostatnio zakończył się projekt, no taki dłuższy, ponad półroczny Artystka Serca. Cokolwiek, jakąkolwiek formę kreacji, e, tworzenia uprawiamy, <laughs> e, to gdy kończymy jakiś etap, jakiś element e, naszego dzieła, <laughs> naszej kreacji, pojawia się taki bardzo ciekawy i z mojej perspektywy, a w zasadzie z perspektywy umysłu, um, trudny etap. Potrzebny, ale trudny. I właśnie dzisiaj na spacerze w lesie, gdzie jest piękna, piękna jesień i liście powoli już opadają i zachodzi ten proces transformacji, przyszła do mnie taka metafora i dlatego się do Was odzywam, <laughs> którą chciałam się podzielić, może komuś, komuś też się z Was przyda. Mm. Bo tak, z lękiem przed działaniem, przed kreacją, przed tworzeniem, według mnie to jest tak, że może on mieć dwie różne formy, znaczy mnóstwo form, <laughs> ale ja dzisiaj chciałabym o dwóch różnych formach powiedzieć tego lęku przed kreacją, tego, co jest w naszym sercu, przed nadaniu temu, co jest w naszym sercu, formy zewnętrznej, przed podzieleniem się tym ze światem. Oczywiście strach przed oceną i tak dalej, ale te dwie różne formy lęku, na których ja chciałabym dzisiaj się skupić, to jest tak. Pierwsza z nich. Jeżeli my wychodzimy do świata po raz pierwszy, w ogóle po raz pierwszy, cześć Ania, cześć, z czym, z czymś, z daną jakby, um, z daną rzeczą, tak? Wychodzimy do świata po raz pierwszy z czymś, w sensie my jako my, nie mówię, że już w ogóle tego w świecie nie ma, czegoś podobnego, ale my jako my, tak? Czyli na przykład tak jak ja zaczynałam wychodzić do świata po raz pierwszy jako, powiedzmy, nazwijmy to blogerka, tak jak zaczynałam pisać. E, czy wyszłam po raz pierwszy do świata, jak napisałam książkę, czy po raz pierwszy jako coach, cokolwiek robimy po raz pierwszy. To jest lęk, tak? Towarzyszy nam lęk, bo my nie wiemy w ogóle, jak to zostanie odebrane, w ogóle czy my się w cudzysłowie do tego nadajemy, czy w jakikolwiek sposób to będzie rezonowało z kimkolwiek na zewnątrz, e, czy, czy to ma sens, czy w ogóle to, co jest w naszym sercu, czy to jest fakt, czy my to potrafimy autentycznie przekazać na zewnątrz, czy my potrafimy to wyrazić, czy my potrafimy się tym podzielić. I to jest totalnie naturalny strach, e, nazwijmy to <laughs> Nazwijmy to strach początkującego, tak to nazwijmy, tak? Bo jesteśmy początkujący, coś zaczynamy, coś zaczynamy zupełnie nowego, robimy pierwszy krok i wychodzimy i towarzyszy temu ogromny, ogromny strach. Każdemu artyście, każdemu kreatorowi towarzyszy ten strach. Każdemu. I to jest jeden strach. Ale ja dzisiaj chciałabym się skupić troszkę więcej może nawet na drugim strachu, którego ja doświadczam cyklicznie. I wychodzę teraz na arenę i się z wami tym strachem dzielę. Także proszę was o wsparcie. Bo autentycznie teraz towarzyszy mi ten drugi strach, o którym właśnie powiem. To jest strach, kiedy my już coś kreujemy, kiedy my już coś robimy, tak? Być może udało nam się jakby dać światu już różne nasze kreacje, <laughs> podzielić się czymś, co dawało nam i spełnienie, i radość, i satysfakcję, i miało pozytywny feedback. I my już wiemy, że aha, okej, czyli, czyli, czyli jest ten rezonans, tak, między tym, co ja kreuję, a tym, jak ten świat zewnętrzny to przyjmuje, czyli że ktoś to może pozytywnie przyjmuje, tak? Ale to wcale nie oznacza i myślę, że to jest taka, hmm, taka pułapka, w którą być może komuś z Was też zdarzyło się wpaść, takie zapomnienie trochę o tym, bo tak, ja na przykład dłuższy czas, jak prowadzę jakiś projekt, to po prostu sobie go prowadzę, tak? Jestem w swoim flow, wszystko się fajnie układa, ale to się nagle kończy. Ja mam nowy pomysł, chcę z tym pomysłem wyjść do świata i okazuje się, że ja znowu czuję jakiś lęk. E, to jest zupełnie inny lęk niż ten lęk tego, nazwijmy to, nowicjusza, o którym mówiłam na początku, ale to dalej jest jakaś forma takiego, mm, jakby to określić, takie intimidating, <laughs> po angielsku mi słowo przychodzi, takiego, wiecie, takiej troszeczkę nieśmiałości, e, tej takiej świadomości, że kurczę, znowu, znowu tak jakby wychodzę z kreacją trochę tak jakby od zera. Co z tego, że zrobiłam już A, B, C, D, E, F, G? Nie ma to znaczenia, bo jeżeli jesteś w jakimś, e, jakiegoś rodzaju artystą serca, kreatorem serca, kreatorką serca, czyli tworzysz coś, co jest naprawdę przedłużeniem ciebie, czyli to nie jest jakaś praca odtwórcza, tylko tam jest twoje serce po prostu. To cokolwiek będziesz robić, to nawet jeżeli będziesz robić coś podobnego, tak? Bo nie wiem, nie zmieniłam e, zawodu, nadal <laughs> pracuję z ludźmi, nadal pracuję w rozwoju osobistym, duchowym, ale każdy nowy warsztat, program, cokolwiek nowego gdzieś tam się pojawia w moim sercu i ja mam to dać na zewnątrz, to je, tam jest element nowości totalnej. Zawsze. I tam jest też strach i to jest normalne. I ja to mówię dzisiaj do siebie i do was, że to, jeżeli jesteś kreatorką, artystką serca, to po prostu kłaniam ci się, <laughs> składam ci ogromne gratulacje, trzymam bardzo mocno za ciebie kciuki, kibicuję ci całym sercem, bo wiem, jaki to jest ogromny proces odważyć się po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny, wychodząc do świata ze swoją kreacją. I za każdym razem, i to wcale nie jest tak, że to mniej, mm, nie chcę powiedzieć boli, <laughs> ale proces twórczy w pewnym sensie to jest jak taki poród, tak? To boli. <laughs> Gdzieś tam różne nasze kawałki, te najbardziej wrażliwe, aktywizują się. E, przynajmniej taka jest moja perspektywa. E, I no i potrzeba po prostu towarzyszenia sobie w tym procesie, tak? Takiego wspierania siebie, takiego podawania sobie ręki, e, takiego przyzwolenia sobie też, że aha, to jest w porządku, to jest w porządku, że część ciebie się boi, tak? I, i znowu, niezmienne po prostu, odwaga to działanie pomimo strachu, a nie brak strachu. Czyli jeżeli czujesz całą sobą, że ty chcesz dać światu jakąś swoją kreację, to, to musisz po prostu jakby to wewnętrznie pozwolić sobie na to, tak? Czyli pomimo strachu zadziałać, zrobić swoje, po prostu być sobą, pomimo, że jakaś część ciebie panikuje być może, tak? Bo tak, tak jak mówiłam z tym strachem, z tym lękiem nowicjusza, to to jest takie normalne, tak? O, o, no przecież możesz sobie to bardzo łatwo uzasadnić też mentalnie, że okej, to jest normalne, że się boję zrobić coś, no bo robię to pierwszy raz, więc totalnie nie wiem, czego się spodziewać i tak dalej. Ale kiedy jesteś już w tym takim świecie kreacji, cokolwiek mówię, tworzysz, czy jesteś artystą, malarzem, czy właśnie tworzysz pasjobiznes, czy, czy edukujesz ludzi, cokolwiek robisz, co jest związane z jakąś formą kreacji i nie jest już to twój pierwszy raz, tak? Tylko to jest kolejny, nie wiem, kolejna książka, kolejny projekt, program, kolejny warsztat, cokolwiek. Robisz to po raz kolejny, To właśnie nie daj się zwieść. E, nie pozwól, żeby twój umysł cię wkręcił, że nie masz prawo już, nie masz prawa już do, do tej tremy, do tego lęku. To jest, bardzo często to powtarzam i, i myślę, że będę powtarzać już zawsze. Kiedyś usłyszałam takie słowa od jednego z aktorów, który powiedział, że on ma tremę zawsze przed wyjściem na scenę, mimo że kilkadziesiąt lat uprawia swój zawód. I dla mnie to jest niesamowicie takie wzmacniające wewnętrznie. I ja to bardzo czuję, bo mimo że ja aktorką nie <laughs> jestem, ale po prostu pracując z ludźmi, pracując słowem, em, wyrażając swoje serce, czy to w pisaniu, czy w mówieniu, czy, czy w różnych projektach, które robię, jest ten element tremy i, i to dobrze, że on jest. I to jest, i to jest w porządku, bo w jakimś stopniu my jesteśmy artystami. My jesteśmy, każdy z nas jest artystą serca. I gdybyśmy się w ogóle nie bali, e, gdybyśmy w ogóle nie mieli tego lęku, mimo że to są już któreś nasze, nasze razy, to by oznaczało, że, mm, że aż tak nam nie zależy. <laughs> E, ja to tak postrzegam, e, że to nie, to nie chodzi o przytłaczający strach, to nie chodzi o taki strach blokujący, bo z takim strachem trzeba i warto pracować. Ale taki lęk, który pozwala nam działać, ale jednak, jednak jest, tak? Jednak, kurczę, to jest normalne i to jest naturalne i my też jako istoty takie, wiecie, społeczne, em, plemienne, e, mamy gdzieś głęboko, głęboko zakodowane, że potrzebujemy akceptacji. I oczywiście ja sama uczę tego i mówię o tym, że najważniejsza jest samoakceptacja i to jest jakby pierwszy element e, całej tej tutaj układanki, żeby potem wychodzić do świata i em, że ta akceptacja z zewnątrz nie jest najważniejsza, ale ten mały element lęku, czy nie będzie odrzucenia, ale jednak serce i to, że ja chcę przekazać swoją prawdę, jest ważniejsze, to jest taki duet idealny. Dlatego dzisiaj cieplutko Was pozdrawiam z jesiennego klimatu z nadstawem. Szykując się do, <laughs> do jednego z projektów, do którego bardzo mnie serce woła, ale czuję lekki strach, bo nie wiem, co z tego wyniknie, bo będę robiła to po raz pierwszy. A o czym mówię? Mówię o moim projekcie, który będzie, to jest nazwa tego procesu, projektu, Kocham Siebie Bardziej on Tour. I ten projekt będzie się składał z kilku spotkań w różnych miastach Polski. Pierwsze spotkanie odbywa się w listopadzie w Gdańsku, pod koniec listopada. Informacje szczegółowe, jeżeli macie ochotę zobaczyć, to w moim bio jest link, także tam sobie możecie przeczytać. I pierwsze spotkanie będzie dotyczyło właśnie tematu odwagi, przekraczania lęku. Bardzo szeroko o tym sobie powiemy z różnych perspektyw. Ale <laughs> właśnie dlatego przychodzę dzisiaj z tematem lęku, bo tak, bo <laughs> tak poczułam i pomyślałam, że może to komuś z Was będzie pomocne. Kiedy tworzymy, kreujemy, na różnych etapach tego naszego procesu pojawiają się takie elementy obawy. Jeszcze przyszło mi jedną rzecz. Czasami też nie wiem, czy Wy doświadczacie, możecie się podzielić w komentarzu, jeżeli macie ochotę, ale mm, mi zdarza się doświadczać takiego strachu, kiedy właśnie jakiś projekt się kończy. I szczególnie jeśli jestem z tego projektu zadowolona, szczęśliwa, widzę, że służy ludziom, jest pozytywny feedback, to pojawia się coś takiego, ojej, ojej, jak fajnie, ale czy jeszcze kiedykolwiek uda mi się zrealizować coś równie wartościowego? Czy może już, czy może to już jest to? Oczywiście to są jakieś e, blokujące jeszcze odłamki jakichś blokujących schematów, e, ale tak, jesteśmy ludźmi i, i jest to normalne, że czasami może się to nam zdarzać. Także ściskam Was cieplutko, chyba tyle na dzisiaj. W kontakcie jesteśmy i widzimy się na kolejnych spotkaniach, być może też tutaj na live'ach. Będę do Was częściej zaglądać w miarę możliwości. Buziaki. Wszystkiego dobrego i działajcie w zgodzie z serduchem. <laughs> Jak to się teraz wyłącza? <laughs>